Mariusz! Płuca! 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 37, Płuca! się na Płuca! się Płuca! trzy razy Płuca! minu wymaga ciężka, bo spodkuluję pół kilogramów. Popek! Monster! 116,600! Mamy 16,6 for a pool. For the monster! Popek! Mariusz Buzian Buzianówki 116 kilogramów 116 kilogram Zaczynam od tego, który na scenę wchodził jako pierwszy królu. Jedyny król od z polskim paszportem. Możliwe? Eee, pierwszy czarny Polak za granicą. Oh Słuchaj, powiedz mi tak, wywiady wywiadami. Wiesz, że ze mną ciężko jest gdzieś tam przekłamać i zrobić coś, co wszyscy chcą usłyszeć. To teraz tak jakbyś chciał powiedzieć tylko mi, albo swojemu trenerowi, jak ciężko trenowałeś. Zaraz dziennie, czyli bardzo ciężko yy, rzygają do rederka, to był taki standard, ale, ale już mi przeszło. Czujesz się na siłach rywalizowa z Mariuszem na dystansie trzech rund? Yy, dlatego tu jestem, jestem spokojny, yy, chodzę sobie do lewej, do prawej, to na boki. Yy, z tego względu, że jestem spokojny i nie boję się, to się stanie w drugiej rundzie. Rompom, pom, pom. Mariusz! To, ciebie strasznie bawi ten cały pojedynek, to wszystko, co wokół niego się dzieje. To zacznę od tego straszny luz. Takie, wiesz, nie wiem czy nie dekoncentracja, jednak. Nie ma dekoncentracji, jest pełna koncentracja. Jestem przygotowany jak do Mistrza Świata. A jutro pięści i sport przemówią. To ja, jeszcze, to ja jeszcze zapytam o jedną rzecz. Ty jesteś w tej branży od 7 lat? Zwyciężyłeś wiele pojedynków dla federacji KSW. Walczysz z debiutantem federacji. Jest to dodatkowe obciążenie psychologiczne dla ciebie? Robię swoje to, co do mnie należy. Ale tak czy tak, i tak lubię Pawła, i tak lubię Pawła. I czasami też gdzieś tam ram, ram, gdzieś leci w podtle. Bez obrazy Pawła, ale niektóre kawałki są trochę zjechane, ale mi się podobają. Gusty muzyczne, Panu, jeszcze tylko na szybciutko! 38 urodziny. Zatem jaki prezent? Dzisiaj tak jest. Popek ma 38 urodziny. Ja chciałbym dostać prezent od Mariusza. Nie wiecie jaki. Jutro, jutro, jutro. Będzie prezent czy nie będzie, Mariusz? No dobrze, lewą ręką tylko będę bił. Mariusz Pudzianowski Popek Monster.